Cześć nas bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie z serwera EasyLife. E, Dzisiaj chciałem wam zaprezentować e, nową przyszłą aktualizację, której jeszcze teoretycznie nie ma, ale już wam mogę ją e, pokazać, więc jest to taki e, filmik, w którym możecie zobaczyć coś, czego jeszcze na serwerze oficjalnie nie, nie, nie zostało to dodane, mm, ale zostanie to dodane niedługo do policyjnej zbrojowni. Mianowicie mam przy sobie taki fajny przedmiot, który jest taranem policyjnym. E, I od teraz, znaczy od teraz, od przyszłej aktualizacji policja będzie mogła już za niedługo e, włamywać się, a właściwie może nie włamywać, tylko wyważać drzwi e, do domów obywateli, e, bo były już kilka takich przypadków, że na przykład ktoś został na serwerze porwany mm, i przetrzymywany gdzieś w domu, teraz policja będzie mogła e, do takiego domu też również się e, dostać, bo jak wiecie, gracz normalnie nie otworzy drzwi u kogoś na działce, jest to po prostu niemożliwe, jest to blokowane. Ja sobie znalazłem tutaj e, fajną chałupę, e, tutaj e, gracza e, po prostu X e, i tutaj gracz oczywiście ma też zarąbisty samochód, e, tutaj limitkę premium, więc serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś by chciał, to e, za stówkę macie taką zajebistą limitkę, taka autopromocja od razu przy okazji. Nie, mega wygląda ten samochód, bardzo mi się podoba, w sensie wygląda mega bogato, nie? No, więc y, tutaj generalnie y, z tej okazji właśnie postanowiłem, że użyjemy właśnie tutaj tego domu, żeby wam pokazać, jak to wygląda. No i generalnie policja będzie miała taki, y, taki y, taran. Y, I już wam pokazuję, jak to wygląda. Generalnie podchodzicie sobie z takim taranem do drzwi, w ogóle on mega fajnie wygląda. E, Znaczy bardzo prosty model, akurat tutaj sobie taki model zrobiłem, powiedzmy, ale bardzo prosty, ale fajnie wygląda, fajnie się go trzyma, bo wygląda tak, jakby faktycznie trzeba drzwi wyważyć. Podchodzimy sobie do drzwi, wpisujemy sobie wyważ e, drzwi mm, i uwaga, słuchajcie tego. No, widzieliście, no i udało się drzwi otworzyć. E, Fajne jest to, że jakby udało mi się to zrobić w taki sposób, że te drzwi jakby nie rozwalają się całkiem, tylko po prostu się otwierają, więc y, fajnie. E, I tym taranem można generalnie wyważać wszystko tak naprawdę. Możemy nawet wyważyć furtkę. Oczywiście nie ma sto procent szans na to, że się powiedzie. No i wiadomo, teraz policja y, podjeżdża, wchodzi z bronią i tak dalej, aresztuje osobę, która się gdzieś ukrywa w mieszkaniu czy coś takiego, nie? Em, Fajne jest to, że tutaj <clears throat> zrobiłem to na tej zasadzie, że policja tym taranem, możemy sobie wyważyć drzwi, policja sobie tym taranem może wyważać nie tylko drzwi tak naprawdę, ale może wyważać też różne furtki, e, trapdory i tak dalej. O, nie udaje się wyważyć drzwi, widzicie? Czyli jakby tutaj furtka już jest bardziej wytrzymała i trzeba jeszcze raz spróbować. No i tak próbujemy do skutku.
aż się w końcu uda. Podejrzewam, że za drugim, trzecim razem raczej powinna puścić, chociaż chyba, że będziemy mieć pecha. O, dobra, udało się otworzyć. Tylko że otwierałem tą na górze, nie wiem dlaczego, bo chciałem otworzyć tą na dole, ale dobra, spróbujmy też tą na dole, żeby udało się przejść, żeby było, że działa. E, chyba że jak są dwie, to, to może coś nie zadziała. O, nie udało się teraz wyważyć. Chyba że jak yy, próbowałem wyważyć, to, e, to może miałem kursor na tamtej na górze. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, zaraz sobie zobaczymy. O, znowu się nie udało. Kurde, jaka furtka. Yy, tutaj jak na złość teraz będę wyważał yy, tą furtkę dwadzieścia minut teraz, nie? Ej, znowu się nie udało, co jest? Jaka pancer, jakie pancerne drzwi, masakra. Znaczy pancerna furtka. Widzicie, czasami trzeba się trochę pomęczyć, ale to specjalnie tak jest, nie? O, no i się udało. No i generalnie policja wyważyła drzwi, może dostać się do budynku, do środka, więc tak to generalnie, tak to generalnie działa. Ten dźwięk uderzania y, taranem słyszą wszyscy dookoła, więc y, crime, jeżeli się gdzieś w jakimś budynku y, powiedzmy za, zabunkruje czy coś, to oni będą słyszeli, że policja się dobija, y, no bo jednak taran jest głośny, no i jak widzicie, można normalnie do środka wejść. Więc to jest pierwsza taka, oczywiście zamkniemy sobie te drzwi tutaj, żeby nie było, że robimy szkody jakieś. Yy, więc to jest pierwsza taka aktualizacja, czyli właśnie ten taran policyjny. Druga sprawa jest taka, że od za niedługo w sumie D O I będzie mógł wydawać, generalnie D O I będzie miał różne komendy. Jedną z takich komend, możemy sobie to zrobić na, na przypadku tutaj tej działki I C A, czyli to jest Wenecja trzynaście. I D O I będzie mógł na rozprawach sądowych wydać taki nakaz, D O I nakaz Wenecja trzynaście i teraz przez dwadzieścia cztery godziny wydany nakaz przeszukania na region Wenecja trzynaście, ważny przez dwadzieścia cztery godziny. Tworzy się nam taki dokumencik. Nakaz przeszukania region Wenecja trzynaście wystawiono trzeciego jedenastego dwa tysiące dwudziestego piątego, trzynasta czterdzieści siedem, ważny dwadzieścia cztery godziny, no i jest kto wystawił, nie? Czyli w tym momencie ja wystawiłem. Mamy taki nakaz przeszukania, jak widzicie, tak on, tak on wygląda. I z tym nakazem przeszukania policja może przeszukać działkę, to znaczy generalnie trzymając tutaj ten nakaz, można sobie generalnie no przeszukać skrzynkę, tak? Wystarczy podejść gdzieś do skrzyni. Oczywiście musicie być na tej działce i musicie mieć ważny. Dobra, wiecie co zrobimy? Ja sobie postawię tutaj skrzynkę. E, skrzynia, oj. Skrzynia, bo mam po polsku Minecrafta, nie zmieniłem. Dobra, weźmy sobie tu skrzynkę. Postawmy, nie wiem, wrzućmy do niej tam powiedzmy telefon i teraz jak trzymając nakaz przeszukania policjant, który trzyma, oczywiście to jest ważne tylko dwadzieścia cztery godziny, po dwudziestu czterech godzinach już ten nakaz wygaśnie, nie, nie będzie się dało czegoś takiego zrobić, ale teraz wpisując przeszukaj skrzynię, mamy oczywiście przeszukiwanie skrzyni i można taki telefon na przykład, jakby widzicie, policjant widzi wszystko, E, I może oczywiście taki na przykład jakieś nielegalne rzeczy po prostu skonfiskować, tak? Czyli tutaj w tym wypadku no paper named, no bo po prostu telefon to jest papier tak naprawdę, yy, ale widać wszystko, tak? Co konfiskuje i tak dalej. Oczywiście wszystko się też w logach serwera zapisuje, więc yy, raczej nie będzie takiej sytuacji, że ktoś kogoś okradnie. Dodatkowo yy, jakby no widać to wszystko, kto co zabiera, więc jak ktoś będzie yy, zabierał jakieś normalne rzeczy, yy, policjant i tak dalej, no to wtedy będzie miał konsekwencje po prostu, albo dostanie bana i tak dalej, albo po prostu zablokujemy to skryptowo, żeby tylko nielegalne rzeczy policja mogła e, gdzieś tam wyciągać z e, działek e, graczy e, jakby przeznaczonych do przeszukania przez sąd, tak? Czy na przykład jakaś tam rozprawa w sądzie e, i tak dalej. Powiedzmy, że jest jakieś podejrzenie, że jakiś obywatel na przykład, nie wiem, ma magazyn jakiś, nie wiem, e, dragów czy innych jakichś takich rzeczy na działce, no to policja może taką osobę przeszukać. E, I to tak naprawdę tyle z tej aktualizacji mini. E, Zapraszam was serdecznie na serwer easy life dwa kropka p l. Macie wszystko oczywiście w opisie. Zapraszam również do nas na Discorda i co, bawcie się dobrze, trzymajcie się, cześć!